No, wczoraj nagrałem, witam was, wczoraj nagrałem taki film, jak tam taka próba ze statywu i tak dalej, nie, tam jak szlifowałem te lampy do Vectry C, nie? Niektórzy chcieli, żeby pokazać, jak to potem wygląda po... Ale nagrywam też dla tych, co pisały tam: ło, pan się nie zna, tak się nie robi, tak się nie szlifuje, szlifuje się taki srak. O nie, tak nie wolno i tak dalej. Nie wiem, czy to z lampą lepiej, czy bez lampy. No. Także to dla tych niedowiarków, że jednak można zrobić coś. Nieważne, jak to robicie. Ważne, żeby był efekt końcowy taki, nie? Że jednak ta lampa była praktycznie do wyrzucenia. No teraz można powiedzieć, że nówka, nie? I po chuj to się ścierać i komentować, jakieś komentarze pisać, że tak się nie robi, tak kurwa tego. Pisze jakiś czereśniak, który tam, nie wiem, coś tam rowerem jeździ, bo tam miniaturkę miał, jednego ma suba albo dwa i niespełniony strasznie. Jaki on strasznie niespełniony. Tutaj światło inaczej pada, to wydaje się, że jest ciemniejsza. Ale to jak jarzeniówka, bo nad tą jest jarzeniówka, a nad tą nie ma. Jakiś czereśniak niespełniony, co tam kurwa nie rozwinął skrzydeł, będzie pisał kurwa, że o, to tam rysy będzie widać, bo źle pan szlifujesz. To pokaż mi kurwa, a te rysy. Wiecie, jaki jest ten problem? Problem jest taki, że nie było widać tego mieszkańca w środku wcześniej, bo tak były zapuszczone lampy, a teraz widać, jak tam ktoś, jakiś ciem, kurwa, żywota dokonał w tej lampie. <laughs> Trzeba będzie jakoś, nie wiem, co to wymyślić z tym, żeby się go pozbyć, bo tam dekielka brakuje z tyłu w jednej lampie, właśnie w tej. No i ten ciem tam gdzieś wlazł. Ale były tak lampy zniszczone, że wcześniej to prawie, że go nie było widać tu na dole. A teraz, kurwa, rzuca się w oczy, że aż, kurwa, głupio. Także słuchajcie, jak piszecie jakieś tam głupoty, że źle, że coś tam, słuchajcie, i tak to kasuję. Mam was w dupie takie wasze informacje, kurwa, czy źle, czy nie źle. Chuja zrobiliście w życiu, ale najwięcej macie do powiedzenia, co niektórzy, nie? Ale to naprawdę bardzo mały procent. A resztę to dla tych zajebistych widzów to No efekt jest taki, no. Jakieś tam pyłki siadły gdzieniegdzie, ale to wiecie, to nie jest komora, nie? Gościu pojedzie dwa, trzy razy na myjnię i te pyłki podejrzewam, że... No ale w ogóle ich nie widać. W telefonie nie widać. No, nie wiem, nie widać chyba, ale... No ale mówię, to nie jest komora, nie? I tak tutaj postarałem się, jak mogłem, zlałem podłogę, już trochę wysycha, nie? Wodą, żeby to jak najmniej się pyliło, te kobyłki też były zlane wodą, to wszystko. No ale to jest nieuniknione jednak, te takie, wiecie, pyłki. To nie jest lakiernia, nie? A i w lakierni pyłki też siadają. Czekajcie, może tu podświetlę. I w lakierni też pyłki siadają czasami. Także no. Dla tych, co chcieli zobaczyć efekt, to taki jest efekt końcowy. Także myślę, że lampy się do jutra utwardzą, wyschną. Żadnej cytrynki nie ma, jest jednolity, rozlany lakier. No i ogólnie powiem wam, że chyba 4 lata nie miałem pistoletu lakierniczego w dłoni. Także to też taka była niewiadoma, bo wiecie, jak ktoś to robi dzień w dzień, czy tam raz na tydzień, czy raz na miesiąc, to jest co innego. A ja ostatni raz chyba miałem pistolet lakierniczy w ręku, nie wiem, 4-3 lata temu może. Nie, już nie pamiętam naprawdę, ale kilka lat temu na pewno. No i ogólnie, że ten pistolet jeszcze działa. Czyli co? Dbam o niego chyba z tego wynika, że funkcjonuje. No ten mieszkaniec tu wkurwia. No ale co zrobimy? No, ciem, wlazł i zdech. I co zrobisz? No to na razie. No tymczasem, hej.